Sanoccy hokeiści zakończyli weekend mocnym akcentem. Mistrzowie Polski ograli aktualnego lidera Polskiej Hokej Ligi J K H Jastrzębie, przerywając passę siedmiu zwycięstw tego zespołu. Po piątkowej porażce w Tychach sanoczanie zagrali niezły mecz, choć pierwsze dziesięć minut było wyrównane, ale wszystko zmieniło się podczas pierwszej podwójnej przewagi gospodarzy. Mistrzom Polski wystarczyło czternaście sekund, by znaleźć drogę do bramki Przemysława Odrobnego. Strzelcem gola był Matt Williams. W szesnastej minucie pojedynku goście znów złapali karę, a miejscowi znów wykorzystali to z zimną krwią. Williams tym razem asystował, a do bramki Jastrzębian trafił Mike Danton. I to nie było ostatnie słowo sanoczan w tej części pojedynku. Minutę przed syreną kończącą tę część meczu gospodarze znów grali w przewadze i po raz kolejny wykorzystali osłabienie rywala. Celnym strzałem popisał się Martin Wozdecki i lider tabeli schodził do szatni z bagażem trzech bramek. W drugiej tercji sanoczanie nie byli tak skuteczni, mimo że goście aż cztery razy gościli na ławce kar. Za to w trzydziestej czwartej minucie jeden raz w tym meczu skapitulował Brian Piton. Zdobywcą bramki dla J K H był Mateusz Bryk. Przed trzecią odsłoną goście jeszcze marzyli o powrocie do meczu, ale te marzenia szybko rozwiał Peter Schinagl, strzelając bramkę w sytuacji sam na sam z Przemysławem Odrobnym. Ciarko P B S, J K H Jastrzębie cztery do jednego.
Tychach nezagrali jsme dobrý meč. Naše piontka hrála zle i
W Tychach nie zagraliśmy dobrego meczu, moja piątka też nie wypadła najlepiej. Dziś chcieliśmy to zmienić i jako cały zespół zagraliśmy bardzo dobre spotkanie.
Zmieniliśmy troszkę taktyki przed dzisiejszym meczem, tak też przewahy jsme tam troszkę zrobili jakieś te zmiany. A było widać, że, że drużyna chce dzisiaj wygrać.
Do końca drugiej rundy, która wyłoni finalistów Pucharu Polski, pozostało sześć spotkań. W tej chwili sanoczanie są na czwartym miejscu w tabeli z dorobkiem dwudziestu czterech punktów, tyle samo ma piąte Podhale. Do lidera G K S-u Tychy mistrzowie Polski tracą pięć oczek. W piątej rundzie rozgrywek pierwszej ligi koszykarze Łańcuckiego Sokoła sięgnęli po czwarte zwycięstwo. Podopieczni trenera Dariusza Kaszowskiego do przerwy prowadzili z S K K Siedlce tylko czterema punktami, ale druga odsłona, zwłaszcza trzecia kwarta, była popisem miejscowych. W tej części meczu Sokoły rzuciły dwadzieścia pięć punktów, podczas gdy rywal zaledwie dziewięć i losy spotkania były rozstrzygnięte. Sokół wygrał dziewięćdziesiąt dwa do sześćdziesięciu dziewięciu.
Nie weszliśmy dobrze w mecz, nie złapaliśmy swojego rytmu, który dopiero no, udało nam się naprawdę odskoczyć dopiero w drugiej połowie, no i wtedy to już był Sokół, jakiego chciał, jaki chciałbym widzieć.
Liderem pozostaje Miasto Szkła, Krośnianie wygrali w Radomiu. W Ekstraklasie Tarnobrzeskie Jezioro wciąż bez zwycięstwa. W siatkarskiej Plus Lidze wygrana Resovii, ale liderem pozostaje Skra, do której Resowiacy tracą jeden punkt. W pierwszej lidze pań Krośnianki bez punktów, w drugiej lidze mężczyzn nadal lideruje Sanocki Celfast mimo pierwszej w tym sezonie porażki.
Piłkarskie derby Podkarpacia dla Stali Mielec. Zespół trenera Janusza Białka wywalczył trzy punkty na boisku Stali Stalowa Wola. Dla Hutników to była pierwsza porażka na własnym stadionie. Mecz rozstrzygnął się w ostatnich minutach, gdy nastawieni na grę z kontry Mielczanie zdobyli dwie bramki. Obydwa trafienia były dziełem Mateusza Cholewiaka. Biało-niebiescy wygrali dwa do zera.
Szczęście uśmiechnęło się do nas, potrafiliśmy stworzyć sytuację i co najważniejsze zdobyć bramkę, ale nie powiem, bo drżałem, nawet prowadząc jeden zero, to drżałem o wynik.
Wygrała także Siarka po bramce zdobytej w ostatniej minucie meczu z Okocimskim. Tarnobrzeżanie są na trzecim miejscu w tabeli o punkt za liderem. W trzeciej lidze Karpaty po zwycięstwie w Boguchwale mają już pięć punktów przewagi nad Stalą, która tylko zremisowała w Przeworsku. Późnym wieczorem tarnobrzeskie tenisistki rozegrają trzeci mecz w tegorocznej edycji Ligi Mistrzyń. Podopieczne trenera Zbigniewa Nęcka zmierzą się w Austrii z mistrzem tego kraju, Stork Schwechat. To spotkanie może mieć kluczowe znaczenie dla awansu z grupy.
W naszej grupie Fenerbahce to jest zespół poza zasięgiem i dla wszystkich zespołów i pozostałe trzy walczą o to drugie piękne miejsce, bo piękne w tym sensie, że to jest awans do czwórki najlepszych klubów Europy.
Od tego będziemy widzieć, jak to, jak to będzie z tym półfinałem albo nie będzie.
Wynik tego meczu podamy we wtorkowym serwisie sportowym.